Sprawa Barbary Ubryk. 20 lipca 1869 roku do Sądu Rejonowego w Krakowie wpłynął anonim informujący o przetrzymywaniu w nieludzkich warunkach zakonnicy w klasztorze Karmelitanek Bosych przy ulicy Wesołej. Okularnica gapi się, szklana pogoda błyska się, jest szkliście. Roztłucze was dziś nierzeczywiście w apokalipsę, w szkło krwiste, jak wróżka zamienię bogobojnego w ateistę. Okularnica roztłukła się, jak lustro rozbite, rozczłonkowała się na fazy od ambalaży do emfazy w muzyczne frazy, na szkle bohomazy. Skaleczy nazy, skaleczy nazy. A story było o tym, że się zrobiły kłopoty, bo święte libido wybuchło jak trotyl, więc ona weszła do kościoła, jej dusza była obnażona. Ksiądz ją wtedy zobaczył i się nią uraczył, w jej dobrach się rozkraczył. Okularnica szklanym okiem tempo łypie skrwawionej sukni trokiem, walczy z kościoła mrokiem i ledwo dyszy w ascetycznej ciszy i czeka na boską decyzję przoryszy, która tak oto rzecze, tak, tak oto rzecze. Basiu, ty za grzechy swe żałuj, W modlitwie ty się rozcałuj, przed Bogiem ty w celi klękaj, do Boga wzdychaj, stękaj. Basiu, dla Kościoła dobra, ty będziesz uwięziona w tej celi i módl się do Boga, aż skonasz. Zamknęły się wrota celi, brak światła jej cerę wybielił. Świat od ściany do ściany, brudny, zatęchły realizm. Okularnica gapi się, czarna cela halucynuje się. Bredzi się świat pomylony, w patosu popada tony oszołomiony. Dwa błyszczące lampiony. Okularnica chce więcej, dlatego co z oczu to w ręce i jeden ruch. Bije serce, bije serce, bije. Trach! Rozbiła okulary, trach! Rozszkliły się fanfary, trach! Mienią się szkiełka nocy od krwistych skaleczeń, wybroczyn. Z krwi święte obrazy, w nich świata dawnego pejzażyk. Szkło się promieni jak rosa, patrz, stąpa po nich pokornie. Basia, karmelitanka bosa. W celi roztańczona myśli wciąż, że kona, że Boga z siebie wykrwawia, że Bogiem, Bogiem się zadławia. Myśli tak lat 20, taka jej dola niewieścia. Nie fart to jest człowieczy, że o los tak się można skaleczyć.
Barbara Ubryk resztę życia spędziła w zakładzie dla umysłowo chorych, gdzie zmarła w zapomnieniu, mając 81 lat. O jej smutnym losie zdecydowała matka przełożona, która przed sądem wyznała, że nie żałuje swojej decyzji.